Jak chcesz, żeby twoje życie wyglądało za 5 lat? Często jak pytam o to ludzi, to zaczynają mi wymieniać, jakimi będą jeździć autami, jakie będą mieli domy, gdzie będą pracować, ile będą zarabiać i ogólnie patrzą na to tylko z poziomu tego, co będą posiadali. Problem polega na tym, że te rzeczy są ważne, ale nie najważniejsze. Ważniejsze jest to, kim ty będziesz za 5 lat. Jakie będziesz miał nawyki, nałogi, reakcje na stresujące sytuacje. Jak będziesz dzień swój zaczynać i w jaki sposób będziesz go kończyć. To jest bardzo istotne z tego prostego powodu, że te rzeczy zdeterminują to, czy będziesz żyć, jak będziesz chciał, czy tylko będziesz miał to, co chcesz mieć. Najważniejszym projektem jesteś ty sam, więc rozwijaj go mądrze.